W ramach realizacji projektu Mały Miś w świecie wielkiej literatury świetliki poznały dawne bajki. Po obrazkach zobaczycie, że mają bardzo dużo lat. Stanisław Jachowicz. Państwowe Wydawnictwo Literatury Dziecięcej, Nasza Księgarnia. Warszawa, 1957 rok. Wydanie trzecie. Posłuchajcie. Natalcia i lalka. Bawiła się lalką Natalcia maleńka. I biednej laleczce zwichnęła się ręka. Ach, mamo, zawołała, laleczka mi chora. Niech mama kochana pośle po doktora. A na to dziecinie odpowiada mama. Nie trzeba doktora, poradzę jej sama. Ale się na przyszłość obchodź z nią ostrożna, bo czynić przykrości i lalce nie można. Ręka lewa i prawa. Żyjcie, dzieci, zgodnie z sobą, bo zgoda najpiękniejszą rodziny ozdobą. Szanujcie te lube związki, wy, kwiaty jednej gałązki. Wszakże codziennie widzicie, jak dwie rodzone siostry zgodne wiodą życie. Z ręką prawą ręka lewa. Jedna na drugą nigdy się nie gniewa. Jedna dla drugiej uprzejma i szczera. Jedna drugą wiernie wspiera. A chociaż czasem jedna z nich leniwa, druga jej bez mruczenia na pomoc przybywa. Ale też za to jak piękna nagroda, ta śliczna zgoda. Obydwom niesie korzyści wzajemne, wiodą życie przyjemne. Żadna się z nich zbyteczną pracą nie obarcza. Jedna i druga ciału posiłki dostarcza. A stąd obiedwie czerstwe mają siły. Oby tak rodzeństwa wszystkie z sobą żyły. Pudel. A kto mi wypił moje mleko z garnka? Mówiła raz kucharka. Czybyś to ty, pudelku, taką zrobił szkodę? Tak, doprawdy, ty, widzę, bo masz białą brodę. Jakże to było? Powiedz, znana mi twa cnota. I chciał, żebyś szkodnego naśladować kota? Pies się bardzo zawstydził i zawył żałośnie. Wyrzutów takich słuchać było mu nieznośnie. A gdy go potem chętka brała zrobić szkodę, przypomniał sobie w mleku umaczaną brodę.
Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego. I dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo. Gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek? Broń Boże! Pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek. Kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was, Boże!